Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Serdecznie pozdrawiam Bractwo Świętego Pawła z Trójmiasta. Z tej strony ojciec Jacek Olczyk, jezuita z Łodzi, duszpasterz zespołu Mocni w Duchu. Chcę wam życzyć, panowie, na te święta tego, żebyście pozmartwychwstawali razem z Chrystusem, z tego, co jest waszymi grobami.
Czas, który przeżywamy, nie tylko ten świąteczny, ale ten, w którym próbujemy się odnaleźć od kilku tygodni, być może jest niepowtarzalną okazją do tego, aby wziąć odpowiedzialność za życie religijne i modlitewne w naszych rodzinach.
Wszystkiego, co najlepsze i co potrzebne do tego, żeby być świętym.
Byście szli do przodu z uśmiechem na twarzy i z radością głosili Jezusa.
I nawet jak jest trudno, bo jest, to pamiętajmy, że ten Bóg dał się ukrzyżować za każdego z nas.
Święty Paweł Apostoł, który patronuje waszemu bractwu, a jednocześnie wytycza charyzmat waszej duchowości, miał tę łaskę, że spotkał zmartwychwstałego Pana. To spotkanie z Nim przemieniło całe jego życie. Stał się gorliwym naśladowcą Chrystusa, a jednocześnie odważnym świadkiem Ewangelii.
Potrafili zmartwychwstawać w naszych codziennych upadkach i porażkach.
Wiary w Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, który objawia się w największej ciemności. Tej ciemności, która jest naznaczona brakiem nadziei, brakiem miłości, brakiem siły na to, aby iść samemu i dźwigać nasz krzyż codzienny. Chrystus poprzez zmartwychwstanie daje nam nowe życie. Tak jak
Chrystus jest pośrodku tego wszystkiego i trzyma nas w swoich dłoniach.
I przychodzi do nas, aby mimo drzwi zamkniętych zwiastować: pokój wam.
Wśród tego Alleluja znaleźć też trochę radości i nadziei na to, że jeszcze się spotkamy, że jeszcze będzie normalnie. Najważniejsze dzisiaj jest to, Chrystus zwyciężył. Alleluja, śmierć pokonana.